Drodzy Państwo, my jako kierowcy znowu jesteśmy na celowniku eurokratów. Chcą nas ugotować jak żabę, ugotować powoli. To, co dzisiaj podnosimy, to przepis, który będzie, e, zasady, które będą obowiązywały od stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku dopiero, ale już, e, już są wprowadzane e, i tak systematycznie e, po trochę e, nas, kierowców, grillują. W jaki sposób? No oczywiście rozmawiamy o podwyższeniu e, ceny e, paliwa. Drodzy Państwo, Unia Europejska pod wpływem dyktatu e, chorych, trzeba powiedzieć, e, ideologii klimatyzmu e, wprowadza e, system handlu emisjami e, C O dwa. E, dotyczy to nie tylko budownictwa, o czym e, nieraz już mówiliśmy, dotyczy to również transportu i bezpośrednio przełoży się na cenę e, paliwa. Jak e, obliczają eksperci podatkowi, e, o pięćdziesiąt trzy grosze zmieni się cena litry, litra e, paliwa, e, zostanie podniesiona i to jest, e, proszę Państwa, dla porównania e, prawie pięćdziesiąt procent e, akcyzy obecnej w Polsce, która wynosi e, złoty szesnaście groszy za, e, za litr. Te przepisy dotyczą dyrektywy E T S dwa, która właśnie jest wyrazem tej ideologii klimatycznej i trzeba przypomnieć, że to jest związane z pakietem Fit for pięćdziesiąt pięć, na który zgodzili się posłowie pisowscy, zgodził się Mateusz Morawiecki i nie budziło to sprzeciwu w żadnych innych siłach politycznych. Drodzy Państwo, drodzy przede wszystkim kierowcy w tym wypadku, przypominamy, Konfederacja od początku jest po stronie kierowców. Chcemy taniego paliwa, chcemy taniego państwa, nie chcemy ideologii w transporcie i nie widzimy powodu, żeby takie rzeczy wprowadzać. Konfederacja po to idzie do Europarlamentu, żeby zwalczać takie szaleństwa.